Ja jestem Krysto i witam was w kolejnym odcinku z gry Skyrim. Jeszcze na wstępie wam przypomnę, żeby być na bieżąco, to zachęcam do subskrypcji kanału. Was to nic nie kosztuje, a mi bardzo to pomaga. I pamiętajcie też zostawić łapkę bądź komentarz pod materiałem. Bardzo będę wdzięczny. Ale przejdźmy do gry. I osoby niektóre mogą się dziwić, dlaczego powiedzmy te rzeczy na początku mówię, ze względu na to, że jak się w ogóle nie przypomni o tym, to ludzie nie zostawiają powiedzmy komentarza bądź powiedzmy tej łapki w górę. Jak już, no to osoby, które regularnie wracają i oglądają, stali widzowie, ja to tam widzę, więc to bardzo doceniam, ale no nie każdy tak robi, nie? Niektóre osoby na pewno sobie gdzieś tam w tle coś oglądają albo na telefonie i nie zawsze mają ochotę, tak? Więc zawsze warto, powiedzmy, komuś tam przypomnieć, a być może zreflektuje się. I mamy tak, do wyboru możemy iść do Esberna, czyli z Ostrzy, dowiedzieć się mniej więcej, gdzie możemy zdobyć zwój. Możemy z jednym z siwobrodych pogadać. I my pójdziemy raczej do siwobrodych. Oj, czekajcie moment. Trochę nie najlepiej się czuję. Więc jak na przykład przez chwilę nic nie mówię, to znaczy, że musiałem kichnąć. Ale no trudno. Czekaj, co? No przecież on na dole jest. Nie wiem, gra mnie chyba oszukuje. Nie no, do ostrzy to w ogóle nie będę chodził. Dajcie spokój. Nie, nie, nie. Wykluczone. Do ostrzy nie idziemy.
Dowakinie.
O, za Dowakinie. Żebyś przybytku nie rozwalił tym swoim gadaniem. Którędy tu się wychodzi? Niby? Nie, tamtędy. Na dziedziniec. Ale nie, Wysoki Hrothgar bardzo fajny. Spoko jest.
Nok
Co?
Gdzie on niby jest? Do góry poszedł? Czy co? Nie no. Mnie szlak trafi. Z Bernem. No nie no. Opcjonalne. Gdzie on niby jest? Do tego czegoś wchodzili? Okej. Dziwne. O, jest!
Czyli Paarthurnax się z tobą rozmówił. Smocza krew tętni w twych żyłach jasnym ogniem. Czy odpowiedział ci na twe pytania?
O, świetnie, Lidia.
Czy nauczył cię krzyku smokogrzmotu?
Nie, ale powiedział mi, jak się tego dowiedzieć.
Niech tak będzie. Skoro uważa, że musisz się tego nauczyć, spełnimy jego prośbę.
Potrzebuję prastarego zwoju, z którego korzystali starożytni. Wiesz, gdzie go znajdę?
Nigdy nie darzyliśmy zwojów zbyt wielką uwagą. Sami bogowie lękają się mieszać w takie sprawy.
A są najważniejszą
Gdzie go znaleźć? Bluźnierstwo zawsze było domeną magów z zimowej twierdzy.
rzeczą.
Być może zdołają ci coś powiedzieć o prastarym zwoju, którego szukasz.
Okej.
Takie bluźnierstwa to powołanie magów. Udaj się z pytaniami do Akademii w Zimowej Twierdzy. Może tam zdołają ci pomóc.
Okej, to sam się domyślałem.
Niebiosa
Bibliotekarz chyba ma coś takiego. U niego to nawet chyba można za 3000 lub ileś tysięcy kupić prastary zwój tak od ręki. Więc to jest akurat zabawne.
ponad
No i do akademii byśmy musieli iść. Czekajcie moment.
tobą.
Czy my musimy jakoś się tutaj przerzucić? Nie za bardzo. Zniszczenie. 86. Kurde, jakbym dobił do stówki, to byśmy mogli już przestać latać z Lidią, a byśmy mieli J'zargo.
Kurde no. Na czymś muszę dotyk śmierci używać, wiecie? Bo dotyk śmierci to bardzo łatwo nabija stówkę. Coś byśmy ubili. Nie wiem, tu jest jakaś jaskinia niby. Można się tam niby udać. Sanktuarium. Nie wiem, ja tu wchodziłem? Nie, tu byliśmy raczej. Bo jak nie jest odwiedzone, to znaczy, że się tutaj zregenerowały jakby istoty w środku. Więc nie będziemy tam szli, jak byliśmy już. Zbadano, zbadano, to się zregenerowało. Nie, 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 nie. To... Prywatnie to ja sobie mogę chodzić do jednego miejsca co jakiś czas i nie będę widział w tym problemu, bo lubię się bić, co nie? Ale imersja, jeśli chodzi o gameplay, to jest zaburzana wtedy, o nie? Dobra, pójdziemy do tej jaskini, wiecie? No, zaznaczymy sobie tutaj. Pójdziemy do tej jaskini. Może jacyś przeciwnicy tam będą. No. Do akademii pójdziemy, jak będziemy mieli stówkę, wiecie? No spokojnie. Nie ma co się jakoś mocno spinać, wiecie? O, piękna zima. Aż mi się jeden serial przypomina, Snowpiercer. Tylko nie film, tylko serial, nie? No. Snowpiercer był mega spoko. Ale początek tylko, tam pierwszy i drugi sezon bym powiedział, że jest bardzo fajny. Aha. No to świetnie, smoku. Że nie dasz nam spokoju. A to jest krwawy. No, krwawy to jest. To szybko pójdzie. Dobrze.
Teraz ci odpłacę!
Poczekajcie. I teraz tak. No, użyjemy sobie tego.
Pokaż, co potrafisz.
Unlucky. O, i mamy kolegów do nabijania.
O kurde, ale ładne niebo. 89, ładnie. Lidia, trzymasz się? Trzyma się. Nie no, ładnie idzie. 91 za chwilę. Dotyk śmierci strasznie OP. Do nabijania kości. No, to się przeciążymy. A, trudno. Dobra, może jeszcze ktoś będzie po drodze. Na wprost mamy kopalnię i jakieś ruinki. Chyba. No, możemy iść do przodu, niby. Ale tą jaskinię bym chciał sprawdzić, wiecie? Jaskinię bym chciał sprawdzić akurat. Przejdziemy się. Ale stówkę za chwilę możemy dobić. Zniszczenie i mega spoko. Nekromanci? Może nekromanci tu są. Transmutacja. Tak, wiem. Powinienem używać transmutacji częściej, ale czemu tego nie ma? Płomień świecy. Nie przepadam za pochodniami. Aż tak. Dobra, lecimy. I co tutaj mamy? Oho. Horus.
Ale bije. Nie lubię bardzo chorusów. Obrzydliwe są. No teraz to światło to mi trochę przeszkadza. Żeby się ukrywać. Widzicie? Ślepi są. Oni nie reagują na światło. Ślepcy. A tam jest jakiś ubrany. Dobra. Można dać nieugiętą siłę.
Nie dasz mi rady!
Trzeba się na boki ruszać, żeby nas nie trafił. Coś jest za nami. O kurde. No spadaj, no. Nie no, damy radę, no. To się leczymy. Dobra. Coś sobie jeszcze dodamy. Kamienne ciało. Dobrze. I jeszcze do tego dorzućmy sobie... O. Baw się. No. Spadliśmy.
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
Dobra, nie wnikam.
Nie wygrasz tego. Teraz ci opłacę.
Ała.
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
Ha. Zawsze bawi.
Nie dasz mi rady!
58. Ale się nabija. Co tu jest? Ciężki pancerz. No ja tego nie wezmę. Kuferek. Diament. Okej. Dobra, nic tu nie ma. Czekajcie, bo tam też musi być jakaś odnoga. Co tu nic nie ma już? Nie no, kufer jest. Okej. Więcej tu rzeczy nie ma. Okej. A mnie bardzo dziwi, dlaczego twórcy na przykład w takich miejscach nic nie chowali. Niekiedy. Bo w niektórych miejscach są pochowane rzeczy, jak idziecie po z Rzecznej Puszczy po szponu, nie? Do Czarnogłazu. To tam jest. Tędy musimy iść, okej. Te mapki, kurde, jaskiń nie są zbytnio spoko. Tu jest jakieś rozwidlenie. Oho. Zatruto mnie.
Teraz ci opłacę!
Jeszcze się to z tobą pobawię. No, już pięknie. Można dać sobie gniew Mary. I teraz tak, kolego.
Nie dasz mi rady!
No padnij w końcu. Co jest? Jaki twardy. No w sumie patrząc na to, jakim posiada armor. Zobaczcie, kurde, cały secik miał ciężki. O, mega tanki.
Zabiję cię, jeśli będę musiała!
Dobra, w HP. No i można zatytułować odcinek Mamy na mistrzu już zniszczenie. Spoko. To będziemy mogli na spokojnie iść do Akademii w następnym odcinku i ogarnąć już sobie J'zargo, nie? Wiecie, co mnie najbardziej bawi? Że mogłem to zraszować dosyć szybko. Na początku gry jesteście w stanie iść po ten czar, po dotyk śmierci, do tej jaskini. Ja już wam pokazuję, gdzie to było. Jaskinia znajduje się tutaj i tam są te czary. No tylko co, pójdziecie tam? No na początku tak i tak nie będziecie mieli takiej redukcji czarów rzucania, nie? Ale nawet jeśli ogarniecie sobie to na 20, to też spoko. Dobra, chodźmy dalej do przodu.
Nie podoba mi się to.
Okej. Oho. Fajnie, fajnie. Aha. Oj, oj, oj. Chyba... Oj. Chyba mam problem. Kamienne ciało sobie rzucę. Płaszcz mrozu. Lodowa burza. Jakoś, żebym spowolnił jakoś. To może tak latać za mną nie będą.
Głupie chorusy, no. No spadaj, no.
Musisz się bardziej postarać.
Głupi chorus. Oho, kolejny. Jakiś agent.
Hej, ostrożnie!
Niech mu zabierze to kondycję i będzie
Jesteśmy po tej samej stronie!
spoko.
Niech cię szlak!
Okej, wystarczy. Bijmy normalnie. Pięknie.
Teraz ci odpłacę!
Serio? No ja chcę już z tego miejsca wyjść, no. Pomogliście mi wbić setny w zniszczeniu i ja wychodzę. Dajcie już mi spokój. Czekajcie, bo ja nie wiem, czy w sumie taka muzyka to już chyba nikogo nie ma, ale zobaczmy. Nie, nie ma. Powinno być ok. W tronach ognia. Okej. Kokony. Jak pierwszy raz grałem, to uwielbiałem to zbierać i sobie gdzieś to kłaść jak miałem stanowisko alchemiczne. To uwielbiałem te jajka. No, jaja Horusa. Trochę śmieszne, co nie? Lubię to zbierać, ale nienawidzę z tym walczyć, co nie? Nie lubię tych po prostu poczwar. No chyba wszystko, co? Nic tu więcej nie ma.
Dobrze. Jakoś nam się udało. O, wilki? Jeszcze jeden wilk. Okej. Dobra. Nie no, wszystko ogarnięte. No nic, widzowie, my na spokojnie w następnym odcinku postaramy się odłożyć sobie rzeczy, bo ja nie będę biegał non-stop z kośćmi, ze smoka, nie? Bo mamy sporo kości. I co jeszcze? No muszę pamiętać, żeby sobie klikać transmutację. Powiem wam, że jakbyśmy robili następne podejście, no to na przetrwaniu, to ja chyba sobie jakieś rzeczy pod przemianę chyba zrobię. Kiedyś. Albo po prostu jak mi coś dropnie pod przemianę, to będę sobie to trzymał. Chociaż i tak, i tak na przetrwaniu, nie wiem czy wam mówiłem, ale będę chyba chciał... Bo zobaczcie, my tutaj tylko szliśmy pod zdrowie, nie? Jako wbijanie levelów. Ten. Ale mam w zamyśle, że na początku gry ja nie będę dawał sobie aż tak HP, chyba że będę robił tak, że jeden level w HP, dwa w magię, jeden w HP i dwa w magię, aż wmaksuję magię do 200, a potem będę wszystko ładował już w zdrowie. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, że jak tak i tak nie będę mógł używać za bardzo zaklinania, tam do 50 na przykład lub 40 poziomu, to będę miał problemy z rzucaniem takich podstawowych czarów, typu właśnie jak tutaj widzicie, że kamienne ciało, 60 defa i mnie na to nie będzie stać, nie? A tak to wiecie, będę miał 200 magii, będę mógł sobie o, na spokojnie kliknąć i będę miał, nie? Defa dodatkowego. Chociaż potem jest chyba ebonowa zbroja chyba. Jest kamienne ciało dębowe, jest chyba, potem jest ebonowa chyba. Ebonowe ciało chyba. Nie pamiętam, coś takiego. I potem jest chyba smocze, ale to jest na mistrzu, z tego co pamiętam, z przemiany. Mogę się mylić, bo ja dawno nie używałem tych wysokolevelowych czarów przemiany. Jedynie co, no to zwykle spamowałem grupowy paraliż, a nie? Żeby wbijać level. Ale no nic. Mam nadzieję, że wam się podobało. W końcu widzowie, zniszczenie na stówce, więc to jest mega spoko. Więc się cieszę. Możemy iść po J'zargo, nie?
No nic. My się widzimy w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało, że dotrwaliście do samego końca. I nic, na razie. Cześć!